Czasem nie mogę się połapać, o co tu chodzi, czy obchodzi was to, czy was to nie obchodzi, czy pogodzić się możecie na tym pojebanym świecie. Coraz częściej rządzi przemoc i wy dobrze o tym wiecie i nie chcecie zmieniać tego, no bo kurwa, dlaczego gdy zajebie komuś w ryj, to poprawi się twe ego, jak klocki Lego. Układasz sobie życie, komuś jebniesz raz, drugi, spodoba ci się mordobicie na odkrycie. Tego nie musiałeś długo czekać, no bo na chuj zwlekać, nowe walki odwlekać i czekać już dłużej. Ci się nie chciało, całe życie cię wkurwiało i codziennie miałeś mało i stało się to, co miało się stać. Wykurwiłeś komuś z buta i zacząłeś się śmiać. No żeż kurwa mać, przecież to jest takie proste, nie czekam już aż dorosnę twoich wrogów przerosnę, a najważniejszy jest twój własny wróg. Upierdolisz go jak możesz, gdy tylko będziesz mógł, twój wróg. Myślisz przecież, to kawał skurwysyna i tak się zaczyna kolejna zadyma. Twoja rodzina, czyli kumple z ulicy, najlepsi wojownicy w całej okolicy, zawodnicy, którzy staną za tobą w potrzebie, a co będzie dalej, to teraz cię jebie. Nie wiesz i idziesz dalej krok za krokiem, codzienna wegetacja, zwyczajny dzień pod blokiem. Zwyczajny dzień pod blokiem.
Kolejny dzień, wieczór, twoja okolica, tutaj jesteś twardzielem, tu jest twoja dzielnica. Wczoraj znowu komuś ryj okopałeś, gdy razem z kumplami się najebałeś. Śmiałeś się z klienta, gdy cię o litość prosił, prośba jest poniżenie, nie licz na ułaskawienie, gdy tak siedzisz przy bloku, z kumplami opowiadasz, za rogu wyskakuje nagle jakaś brygada, spierdalasz, gdzie możesz teraz, nikt ci nie pomoże, nie może być już gorzej, widzisz bejsbole i noże, strach w oczach, panika, pierdolone zaskoczenie, przeżyć tylko to zdarzenie, a na pewno się zmienię, ale na chuj się zmieniasz w tych pojebanych czasach. Lepszy jest ten w oryginal Adidasach, na grasach i kwasach, tylko przeżyć młode życie, a jedyną rozrywką jest właśnie mordobicie.
Gdy już prawie spierdoliłeś, myśli ci te przebiegają i właśnie wtedy ciebie chuje dopadają. Napierdalają ciebie bez opamiętania, już nie będzie więcej zmartwień, trawy chlania i ruchania, już nie spełni się nigdy żadne twoje marzenie. Zostajesz tylko pierdolonym wspomnieniem.
Kolejne lata, wyrośli małolaci, zero szacunku dla swoich braci. Stracić przyjaciela to już jest normalna sprawa, teraz liczy się już tylko pierdolona zabawa. Rozprawa, więzienie już nikogo nie wzrusza, każdy z bronią w ręku na swego brata rusza. Zmusza ich do tego pierdolona polityka, poczucie wartości u wszystkich zanika i nikt nie wnika. Nadal życie ulicy, wszyscy politycy to kurwa przeciwnicy, a my, wojownicy, walczymy o przetrwanie, wszyscy nam przeciwni to pierdoleni dranie.